Ja jebie, kurwa. Ej, a w ogóle nie? Słyszeliście o tym duchu, co podobno tutaj straszy?
Nie, no wierzysz to?
No jo, na pewno. No, w sumie. Gdzie? Pierdolę. Ty! Co jest?
Widzieliście to?
Kurwa, ej, co to było?
Ja nie wiem!
O ja jebie! Ty! Zapal światło tu, zapal tu światło i tam też! Gdzie? Aaaa! Kurwa! Co jest? Pierdolę! Ty! Gdzie to jest? Stało tu, dosłownie przed chwilą.
Przed chwilą tutaj było!
Ej! Nie ma! Dobra, ej, idziemy i chodź tu, bo tu. Ty, co? Kurwa, nóż! O ja jebie!
Muczaczi tu zabili!
Ty weź mi, nie żartuj sobie! Co? Co z nim? Kurwa!
Kurwa! Ej, ej! Ja widziałem, że coś było w łazience. Drzwi się zamykają! Uciekamy! Ej, czekaj! Czekaj, przestało, przestało.
Trzeba tam iść.
Kurwa! Miała szkołę? Otwieraj, bo ktoś tam może być!
Kurwa, co? Ty! Ej, zapalcie światło! Kurwa, moje odbicie!
Nie ma
Ej, chłopaki, tu są jakieś białe ślady.
To jest, nie, to jest krew. Ej, kurwa. Ej, cicho, powoli, powoli. Ej, cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Otwórz, kurwa, nie zamykasz.
Zgaś! Zamknij drzwi!
Aaaa!